Wejdź w słowa. W Dziejach Apostolskich dwadzieścia osiem, werset czwarty czytamy. Mieszkańcy wyspy, widząc gada przyczepionego do jego ręki, mówili między sobą: ten człowiek jest z pewnością mordercą. Wyszedł wprawdzie cało z burzy morskiej, ale bogini sprawiedliwości nie pozwala mu żyć. Przygody świętego Pawła, kiedy dopłynęli do Malty, mogą wydawać się niecodzienne, bo przeciętny człowiek po ukąszeniu jadowitego gada nie przechodzi obojętnie do dalszych obowiązków. Ale może to tylko domena czasów Jezusowych? No, niekoniecznie. Święty Jan Bosko podczas epidemii cholery w Turynie w dziewiętnastym wieku zebrał grupę swoich wychowanków, którzy opiekowali się chorymi, leczyli rany i w końcu grzebali umarłych na tą chorobę. Żaden z nich i nawet sam Jan Bosko nie dostał żadnego uszczerbku na zdrowiu, mimo tego, że ludzie masowo wymierali poprzez kontakt z zakażonymi. Każdy z nich nosił medalik Matki Bożej i żył w głębokiej modlitwie. I jak słyszymy, to wystarczy. Tylko czy naprawdę w to wierzysz? Panie, proszę, daj mi wiarę taką, jak miał święty Jan Bosko, bym był pewny tego, że ciągle jesteś ze mną.
Algorytm dobra.
Wejdź w słowa.